Cześć kochani, jak słyszycie, u nas dziś niesamowita wichura, szaleje wiatr, na szczęście jest on dość ciepły. Chciałam dla Was dzisiaj nakręcić film o naszych sposobach ekologicznej walki z zarazą ziemniaczaną. Gdzieś ten film już został nagrany, teraz będziemy go obrabiać, żeby jakoś to trzymało się całości. Natomiast dzisiaj nakręcę dla Was film o tym, jak zadbać o tunel foliowy w okresie jesieni, zimy, jak prawidłowo powinno się zabezpieczyć bądź przechować stelaż. Także ja zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jak widać, powywracało mi nawet pergole. Pod tym tunelem znowu wyrwało nam z ziemi to, co obkopaliśmy. Gdzieś naruszyliśmy ten element, gdzie folia z tunelu była przysypana, pozbywając się właśnie folii z drugiego tunelu. Tak jak Wam mówiłam, tu jeszcze papryki sobie siedzą, jak widać dojrzewają. Nasza ziemia wywapnowana oczywiście, tak jak mówiłam, i zsypaliśmy ją dodatkowo siarczanem magnezu. Ja już Wam pokażę, co to jest. Wygląda to jak takie malutkie kryształki. Te kryształki rozsypujemy na ziemię po każdym zakończonym sezonie, jeżeli u nas wśród pomidorów występowała sucha zgnilizna wierzchołkowa, czy w pomidorze, czy w papryce, więc zsypałam właśnie siarczanem magnezu ziemię. Później ona będzie nasypana kompostem, który wczesną wiosną do nas przyjedzie. Natomiast jeżeli chodzi o zadbanie o nasze tunele foliowe, my nasze folie ściągamy oczywiście z tuneli foliowych. Jak widać, ta folia w ogóle się przerwała. Jest to folia, którą już mamy któryś sezon, więc po prostu się jej pozbędziemy. Ewentualnie będę próbowała zaprasować żelazkiem i dołożyć ten element, który został naderwany. Natomiast ja dostałam ostatnio od jednego ze sprzedających przy zakupie drugą folię gratis. Więc zamawiając dwa tunele udało mi się, że tą folię jedną dostałam, a jednej nie używałam, bo zakładałam właśnie tego starocia z zeszłego roku, czy tam sprzed kilku sezonów. Jeżeli chodzi o to, kiedy zdjęliśmy już naszą folię, tą folię powiesimy sobie u nas na trzepaku, wyczyścimy sobie ją gąbką karcherem, odkazimy ją. Ja zawsze czyszczę mydłem ogrodniczym całą folię, później ją właśnie wodą pod ciśnieniem spłukuję. I co jest ważne, naszej folii nie składamy w kostkę. Kiedy zaczniemy taką folię składać w kostkę, może to dodatkowo spowodować, że ona w tych miejscach, w których będzie złożona, zacznie pękać. Dlatego my staramy się ją składać w formę taką, jak składa się namiot turystyczny. Składamy wszystkie boki, obieramy sobie, jakiej wielkości tą paczuszkę będziemy chcieli przechowywać i ją rolujemy.
Staramy się unikać właśnie robienia takich płaskich rodzajów składania tej folii, tylko właśnie w formie rulonu ona będzie zwinięta i przechowana w naszym pomieszczeniu gospodarczym. Ważne jest to, żeby w tym pomieszczeniu gospodarczym, w którym przechowujecie folię, temperatura była na plusie, ponieważ wszystkie te zmiany atmosferyczne, które działają na folię, powodują jej niszczenie, a nie oszukujmy się, te folie nie są jakieś super wytrzymałe. Mają wtopione te sznurki, więc to wszystko pod wpływem mrozu, chłodu, wody, intensywnego słońca po prostu po pewnym czasie parcie jej zaczyna się wykruszać. Nie spowoduje to, że nasza folia rozpadnie się w drobny mak. Niemniej jednak ja mogę Wam pokazać takie miejsca, jak mi się uda, gdzie właśnie taka folia zaczyna sobie odchodzić i widać, że przez to miejsce można śmiało już palec przełożyć. Jeżeli nam taka folia się zniszczyła, świetnym sposobem na jej zreperowanie jest przyklejenie po pierwsze łaty, takiej jak stosujemy przy reperowaniu basenów, albo druga rzecz, można sobie między dwa arkusze gazety dać folię, dać żelazko na maksymalną temperaturę i powolutku, powolutku, sprawdzając, jak reaguje nasza folia, wziąć sobie i zgrzewać to miejsce. Wiem, że to estetycznie może nie będzie jakaś rewelacja, ale zawsze jest to jakaś naprawa po kosztach. Oczywiście nadają się też do reparacji grube taśmy, te takie srebrne, które możecie kupić w każdym markecie. Natomiast jeśli chodzi o zadbanie jeszcze o folię, jeżeli folię planujecie zostawić, ona naprawdę bardzo mocno musiałaby być umocowana przy ziemi, żeby wszelkie podmuchy wiatru, a później zdarzają się u nas wiatry halne, nie poderwały Wam tej folii i nie zniszczyły. Największym zagrożeniem, po którym my zaczęliśmy de facto od razu ściągać nasze folie z tunelu, był opad śniegu, takiego bardzo intensywnego, ciężkiego, mokrego śniegu, który spowodował załamanie stelażu w tunelu foliowym. Więc naszym rozwiązaniem sprawdzonym przez lata jest zdejmowanie, rolowanie folii i przechowywanie jej w pomieszczeniu gospodarczym. Folię mamy odkażoną, mamy schowaną, no ale co z stelażem? Stelaż zostaje na zewnątrz. Część osób demontuje te stelaże, rozkręca i skręca na wiosnę. Ja przyznam, że mój stelaż stoi w ziemi już od kilku lat. Nie mam z tym problemu. Odpowiednio staram się go zabezpieczyć na zimę. Jeżeli widzę, że jakaś korozja się wydarzyła, staram się od razu te elementy reperować i impregnować. Bardzo ważnym elementem jest to, my będziemy to dopiero robili, bo jesteśmy przed tymi wszystkimi przygotowaniami, wyciągamy sobie nasz stelaż z ziemi. Ważne, żeby te rurki, które zazwyczaj zakopujemy w ziemi, nie znajdowały się w niej na zimę. Pamiętajcie, że ziemia będzie bardzo intensywnie nawilżona w tym okresie. Będzie padał mokry śnieg, a jeżeli ziemia nie będzie przemarznięta, to ta woda będzie wsiąkała w ziemię. Cały czas będzie działała ta korozja na te nasze stelaże i będzie powodowała, że te stelaże będą niszczały. Wapno, sypanie wapnem po stelażach również powoduje niszczenie tego stelażu. Więc wyciągamy ten stelaż z ziemi, ustawiamy go luźno Na podłożu. Jak widzicie, tu już mam pierwsze ogniska rdzy, będę je czyściła, zaraz Wam powiem czym. Ustawiamy sobie go na podłożu, możemy go przyłożyć kilkoma jakimiś kostkami brukowymi. Ja zazwyczaj przystawiam to ciężkimi kamieniami i zostawiam w tej formie na całą zimę. Bardzo ważnym elementem jest dokręcenie wszystkich śrub. Przykładamy sobie zarówno z jednej, jak i z drugiej strony klucz i dokręcamy mocno te śruby, żeby ten stelaż był solidny i trzymał się jak najlepiej. Kolejnym etapem, który robimy po dokręceniu śrub, jest wymycie mydłem potasowym właśnie całego stelażu. Dlatego najlepiej na taki dzień wybrać sobie dzień, który jest słoneczny, może być wietrzny, nie ma z tym problemu. Natomiast dzień słoneczny, żeby po prostu to mydło spokojnie wyschło z tą ciepłą wodą, a nie żeby była sytuacja, że po prostu po naszym mydle przyjdzie zaraz deszcz. Kiedy wymyjemy sobie mydłem potasowym, które ma za zadanie pozabijać te wszystkie patogeny, które znajdują się na stelażu, a jeżeli mieliśmy tą zarazę ziemniaczaną na pomidorach, to chcąc nie chcąc, te patogeny znalazły się zarówno na folii, jak i na stelażu naszego tunelu, jak i w ziemi. Ziemia będzie jeszcze odkażana, będziemy ją jeszcze raz zalewać wodą z czosnkiem, właśnie z tym opryskiem, który filmik macie wrzucony u mnie na kanale. Jeżeli go nie widzieliście, to zachęcam do cofnięcia się. Świetny oprysk zarówno na mszyce, na intensywnie biegające mrówki po naszych piwoniach, które również tą mszycę gdzieś tam chronią i uniemożliwiają Biedronce robienie akcji typu zjedzenie mszycy, żeby nam te rośliny uratować. No i dodatkowo właśnie na zarazę ziemniaczaną pryskaliśmy te pomidory również tym opryskiem z czosnku. Kiedy wymyjemy sobie nasz stelaż, bierzemy denaturat. Ja po prostu ubieram sobie rękawiczki nitrylowe, zamaczam duży wacik kosmetyczny, albo najlepsze są waciki bezpyłowe, ligniny. Coś, co nie będzie zostawiało nam tych malutkich śmietków na całym stelażu i cały stelaż bardzo, bardzo dokładnie wymywamy. No wiadomo, denaturat posiada duże stężenie alkoholu, więc możemy bez problemu takim alkoholem odkazić sobie miejsca. Natomiast jeżeli chodzi o takie ogniska rdzy, które się znajdują na stelażu, warto w tym miejscu wziąć sobie albo szczotkę drucianą, chociaż my robimy to drobnoziarnistym papierem ściernym, wyczyścimy wszystkie te ogniska rdzy i w tym miejscu farbą antykorozyjną, którą można również kłaść na rdzę, przemalujemy, aby zabezpieczyć tunel. Zastanawiamy się również, czy całego tego dołu tunelu nie obmalować właśnie tą farbą korozyjną, ponieważ w tym miejscu on będzie miał de facto przez cały kolejny sezon największy kontakt z wodą. Tą, którą będziemy podlewać, czy ta, która po prostu będzie padała, jeżeli jeszcze nie będziemy mieli rozłożonej folii na tunelu.
Także my, kochani, bierzemy się do pracy. Zaraz przymontujemy sobie ten tunel, który chce nam odlecieć, żeby nasze papryki dojrzewały. Będziemy czyścić powoli wszystko. Jeżeli czyścicie sobie i chcielibyście pomalować tunel z dołu, tak jak my to planujemy, proponuję Wam takie przęsło ustawić na kostce brukowej, podłożyć sobie kostki w jakichś kilku strategicznych miejscach. Zawsze będziecie mieli ten stelaż w górze, no bo jeżeli go pomalujecie i położycie z powrotem do ziemi, no to ta ziemia po prostu do farby się przyklei. Więc my sobie zaraz tu kostki brukowe podłożymy, zrobimy sobie impregnację, zaczniemy myć te tunele. Pogoda jest poza tym, że wietrzna, to jest jakaś do wytrzymania, chociaż dzisiaj ciężko pracowałoby się w ogrodzie, tak na otwartej przestrzeni, bo przyznam, że głowę urywa. Także my, kochani, bierzemy się za robotę. Musimy tutaj to sobie wszystko ogarnąć. Pierwsze, tak jak mówiłam, okopujemy tunel. Napiszcie w komentarzu, czy Wy też okopujecie tunele, czy obkładacie je kamieniami, czy impregnujecie swoje stelaże, jakoś o nie dbacie, a może demontujecie je na zimę. Ja bardzo chętnie poczytam, chyba że macie jeszcze jakiś całkiem inny pomysł, jak dbać o stelaż tunelu foliowego, no de facto od tej jesieni aż do wiosny. Także ja Was pozdrawiam, kochani, cieplutko, życzę cudownego, słonecznego dnia i wszystkiego dobrego. Pa, pa, całusy!